Cztery bajty. Łatwizna. Aha, nowy, świeżutki bacik, bajcik. Aż miło popatrzeć. Znowu dodawanie, a tak bym sobie popierwiastkował. Informacja w postaci ciągu bajtów trafia do procesora. To tutaj zostanie przeprowadzona operacja matematyczna. Pierwszy bajt nie jest cyfrą. To wiadomość dla Harry'ego i Berta, że chodzi o dodawanie. Ponownie kierują zakodowane cyfry w odpowiednie miejsce. Co potrafi komputer? Historia z Ewel, e, Elwirą i jej liczeniem pokazuje, na czym polega praca komputera. Zas-, zasadniczo komputer ogarnia cztery zadania. To są te niby informacje. Zadanie pierwsze. Pobranie informacji. Komputer pobiera informację z zewnątrz, a następnie dzieli ją na dobre czą-, drobne cząstki, czyli kod binarny. Sztuczna inteligencja to, o czym dorośli ci nie mówią.
Następuje przetwarzanie informacji. Mamy już wynik dodawania, ale to też jest kod binarny. Nie szalej z tą mozzarellą. To jest to przetwarzanie informacji. Zadanie drugie. Przetwarzanie informacji. Komputer robi coś po, pożytecznego z tą informacją. Na przykład oblicza wynik. Hej, mamy już wynik. Super, Elwira się ucieszy. Tak myślałam. Co roboty mają na myśli? Żeby Elwira mogła coś z niego, z tego zrozumieć, trzeba z powrotem przełożyć informację z języka. Przełożyć informację z języka komputerowego na ludzki. Teraz przetworzone dane wracają do Elwiry. To jest ta przetworzona informacja. Zadanie trzecie. Przetwa, przetworzoną informację, która jest efektem pracy komputera, trzeba teraz dodać na zewnątrz, żeby był z niej pożytek. To jest to przechowywanie informacji. Komputer może zrobić dla nas coś jeszcze. Zadanie czwarte. Przechowywanie informacji. Wprowadzone i przetworzone dane komputer może dla nas zapamiętać. Dane komputerowe można przechowy- przechowywać bardzo długo, ale pizza smakuje najlepiej wtedy, gdy jest gorąca.